Cześć, witam Cię na kanale Keep Calm and Checkmate. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Wami o kolejnej formacji pionkowej, o bardzo znanej formacji Caro-Kann. Jaka jest charakterystyka tej formacji? Powstaje ona głównie po takich debiutach jak obrona Caro-Kann, od której zresztą wzięła tutaj swoją nazwę, obrona skandynawska oraz bardzo często po nieprzyjętym gambicie hetmańskim. Z tym, że uwaga jest wtedy taka, iż ten pionek na linii C stoi już oczywiście w gambicie hetmańskim na polu C4. Charakterystyczną cechą tej formacji jest fakt, iż przy dobrej grze czarnych ciężko jest białym znaleźć jakiś słaby punkt w obozie czarnych, który mógłby stanowić punkt zaczepienia. Czyli, innymi słowy, czarne w tej strukturze nie mają żadnej słabości pionkowej, o której już wcześniej rozmawialiśmy. Stąd tak bardzo lubię tą strukturę, tą formację pionową właśnie, tą formację Caro-Kann. Jest to pierwsza formacja pionkowa, której się nauczyłem i moi koledzy z klubu Szachowe Świrki znają mnie chociażby z tego, że ja bardzo często właśnie gram obronę skandynawską czarnymi. Jaka jest cena za tą stabilną formację pionową u czarnych? Cena jest niestety taka, że czarne dzięki tej solidnej strukturze pionowej nie mają za bardzo przestrzeni. Ich przestrzeń jest ograniczona i często przy niedokładnej grze czarne mogą łatwo wpaść w tak zwaną pasywną pozycję. No i trzeba oczywiście wiedzieć, grając czarnymi tą strukturę, iż najbardziej problematyczną figurą u czarnych jest białopolowy goniec z pola C8 i zawsze trzeba o niego zadbać, żeby w odpowiednim momencie wyprowadzić go za łańcuch czarnych pionów, żeby nie został zamknięty tutaj przez te dwa pionki. I teraz tak, jakie są typowe plany białych w tej formacji? Pierwszy z planów jest związany z atakiem na króla przeciwnika przy wykorzystaniu bardzo ładnego pola na polu E5. Jest to idealne pole dla skoczka. Jeżeli na przykład tutaj biały skoczek z pola F3 uda się go przemieścić na pole E5 i umocnić jego pozycję na tym polu, to atak figurowy na czarnego króla może być bardzo groźny. Drugi taki typowy plan związany ze formacją Caro-Kann jest oczywiście związany z uderzeniem w centrum. Ale żeby go przeprowadzić, białe muszą skutecznie dojść do posunięcia C4, gdyż tym uderzeniem typowym w centrum, typowym uderzeniem białych dla tej formacji pionowej jest zagranie D5.
Oczywiście to wszystko musi być poprzedzone odpowiednią grą figurową, a więc tutaj bardzo ważna jest centralizacja ciężkich figur zwłaszcza, czyli wieże stoją na liniach C lub D, ewentualnie tutaj na linii D i na linii E. Tak? No i oczywiście wszystkie inne figury lekkie oraz hetman muszą tutaj wspomagać przeprowadzenie tego zagrania D5, gdyż po zagraniu D5 najprawdopodobniej, najpewniej, często tak właśnie jest, że kończy się to otwarciem jednej z linii. Albo otwiera się linia C, albo otwiera się linia D, czasami linia E. No i oczywiście, żeby zdobyć przewagę, no to tutaj trzeba być przygotowanym na przejęcie kontroli nad tą linią, tak? Czyli białe nie mogą od razu tutaj bez przygotowania przeprowadzić D5, z uwagi właśnie na te, niektórzy nazywają to szachiści takie zęby, że czarne mają tutaj takie zęby, takie kolce na polach C6 i na polu E6 i bardzo ciężko jest właśnie białym sforsować tą formację pionków. Trzeci, taki już mniej spotykany plan, ale oczywiście możliwy dla czarnych, to jest zablokowanie tego centrum, posunięcie C4, a następnie zagranie C5. I wtedy, moi drodzy, w obozie czarnych tutaj jest takie słabe pole, pole D6. I jest to bardzo dobre pole do tego, aby umieścić tutaj skoczka, tak? Na placówce tak zwanej. I ten skoczek może bardzo często być niewygodną figurą dla czarnych. Bardzo jest tutaj ciężko wtedy czarnym walczyć z nim, gdyż już czarne nie mają pionka, którym by mogły przegonić tego skoczka z pola D6. To są zatem takie typowe plany białych w tej formacji. Przejdźmy teraz do zaprezentowania typowych planów, jakimi mogą tutaj grać czarne w tej formacji. No więc podstawowy plan czarnych, ze względu na to, że tutaj oddały kontrolę w centrum białym i tutaj bardziej za tą właśnie bezpieczną pozycję, no nie mają zbyt wiele inicjatywy, to czarne muszą o tą inicjatywę walczyć. I tutaj taką typową metodą walki jest przeprowadzenie po prostu takiego uderzenia typowego dla tej formacji C5, ale to uderzenie również musi być poprzedzane pewnymi przygotowaniami i tutaj bardzo często tak stoi skoczek na polu D7, pomaga przy tym czarnopolowy goniec I oczywiście często bardzo jest obecny hetman. I albo ten hetman stoi na polu C7, czasami na polu B6. Możliwy jest także w tej formacji plan związany z zagraniem posunięcia E5, jednak do niego raczej rzadko czarne dochodzą przy poprawnej grze białych, które tutaj mają bardzo dużą kontrolę po tej stronie szachownicy, chociażby właśnie z tego względu, że na polu F3 stoi skoczek, bardzo często biała wieża stoi na polu E1 i tutaj przeprowadzenie tego zagrania E5 raczej rzadko do niego dochodzi. Drugi taki typowy plan dla białych może być związany z wywieraniem nacisku na białego pionka D4. Oczywiście w tym momencie byłoby to niemożliwe, gdyż ten pionek jest wspierany przez swojego pionka z linii C, przez pionka C3, ale powiedziałem przed chwilą, iż jednym z elementów tutaj gry i planu białych będzie zagranie C4, żeby skutecznie przeprowadzić D5. I to jest właśnie ten moment, że kiedy białe zagrają posunięcie C4, pionek na polu D4 przez chwilę traci swoją obronę. I jest to właśnie ten krótki moment, kiedy można tego pionka próbować naciskać, można próbować go atakować. I tutaj bardzo często też czarnym po zagraniu przez białe posunięcia C4 z pomocą przychodzi takie bardzo sprytne posunięcie pionkiem z B7 na pole B5. To są takie typowe plany związane z tą formacją Caro-Kann. Jak one wyglądają w praktyce, pokażę w kolejnych filmach tutaj na kanale. Będą to już konkretne partie grane przez bardzo silnych zawodników i mam nadzieję, że w ten sposób tutaj sobie omówimy na przykładzie tych partii te plany, które ja teraz tutaj tylko przedstawiłem. Natomiast wydaje mi się, że taki film jest zawsze potrzebny, który tak tylko króciutko, sumarycznie pokaże najważniejsze plany. Już dzięki temu będziecie mogli coś stosować, natomiast takie szczegółowe posunięcia, manewry figurami to już pokażę konkretnie w kolejnych filmach. Także abyś, drogi widzu, nie przegapił tej ciekawej wiedzy szachowej, która niewątpliwie może Ci się przydać. Zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę. I cóż, i do zobaczenia znowu. Życzę wszystkim dobrego tygodnia i do zobaczenia przy szachownicach. Pozdrawiam, cześć.